Dostałam kilka paczuszek, więc zobaczmy, co jest w środku. To jest, słuchajcie, moja pierwsza rzecz od L'Oreal Pro. Jest to, uwaga, maska do włosów. No i nie będę Was oszukiwać, że przetestowałam już ją sobie. Wyjmowałam z pudła tę paczkę i zostawiłam po prostu w tej torebce. Widzicie, że mogłam zobaczyć, co tam jest. No i powiem tak, nie dziwię się, że tyle osób się nią zachwyca, bo dałam jej troszeczkę, żeby oczywiście oszczędzać. Ona całe włosy ogarnęła bez problemu. I jeszcze jak spłukiwałam, to nawet już po spłukaniu jej czułam takie, wiecie, takie aksamitne te włosy. No teraz nie mam włosów po niej. To jest chyba najlepsze uczucie, no nie? Możecie się ze mną zgodzić, jak spłukujecie i czujecie, że te włosy po prostu są takie, nie wiem, jedwabiste. Mamy tutaj też świeczkę, która jest inspirowana zapachem tej maski. Akurat idealnie mamy sezon na świeczki. O kurczę, no pięknie pachnie. Szkoda mi ją palić teraz, ja ją chyba sobie zostawię dopiero na poprzeprowadzce, chociaż no nie, no będzie mnie kusić. Dziękuję bardzo. Kolejna paczuszka od Orientany. Ja kiedyś dostałam od nich serię bodajże nawilżającą. Używam do teraz, bardzo fajnie mi się sprawdziła. Tutaj mamy jakąś nową serię odbudowującą i jest to krem serum naprawcze. W ogóle lubię oglądać ich profil na Instagramie, bo widać, że te produkty są tworzone tak totalnie, wiecie, z pasji i nie są to randomowo dobrane składniki. I tutaj jest jeszcze serum ujędrniające na noc. Tego jestem mega ciekawa. To są, słuchajcie, perfum, perfumowana mgiełka nawilżająca włosy i ciało. Ja mega lubię takie rzeczy, a zapach to drzewo sandałowe, więc tym bardziej. I ona nie ma alkoholu, więc rzeczywiście można używać bez problemu do włosów. To też zrobię. O kurczę, bardzo ładnie pachnie. Ej. Sorry, <laughs> lubię takie zapachy. Nie jest takie ciężkie drzewo sandałowe, to jest takie właśnie też taka bardziej czystość, trochę jak taki balsam do ciała, wiecie, o co chodzi, nie taki mocny zapach. Myślę, że uniwersalny, większość osób raczej powinna go polubić. Dziękuję bardzo Orientana też za tą paczkę. Ta paczka to jest, słuchajcie, dziczek sto pięćdziesiąt. To jest normalnie instrukcja. Załóż rękawiczki, chwyć młotek, rozbij szybę, sięgnij po swój emergency kit. No dobrze, więc zastosujmy się. Mam nadzieję, że nie narobię tu jakiejś rozróby. No nie, teraz nie mogę otworzyć młotka. Ale jaja. Uwielbiam takie kreatywne paczki. Czuję się trochę jak archeolog, który musi, wiecie, odkopać jakieś dinozaury. I to nie idzie, to nie jest takie proste. I w ogóle z czego jest ta szyba? Czy ona jest z cukru? Dobra, wiem, że nie powinnam tego lizać, nie róbcie tego w domu. <laughs> Poszło! Ale jaja! Nie no, mega cool. Ej, fajne! O wow. Czekajcie, ja to może do jakiegoś pudełka wrzucę? Bo jak na razie mam to na wykładzinie. To jest, słuchajcie, reduktor worków pod oczami. I są tutaj udowodnione rezultaty. Więc no ciekawa jestem. Ja w ogóle szukam takich fajnych produktów pod oczy, bo mam tą skórę taką ewidentnie tutaj gorszą, że jak robię makijaż, to po prostu widać, że ona jest brzydsza. I dostałam tutaj jeszcze paczkę od Yes Style. I są to, słuchajcie, z tego co rozumiem, totalnie różne kosmetyki. No poszaleli, powiem szczerze, sporo tego jest. To jest jakiś taki primer, esencja. O, ale ładne. Ej, niezłe, niezłe.